Nocna akcja wojska na Lubelszczyźnie. W miejscowości Choiny, niedaleko Lublina, odkryto szczątki obiektu, który prawdopodobnie jest częścią rakiety. Wszystko zaczęło się, gdy w nocy z czwartku na piątek jeden z mieszkańców znalazł na swoim terenie nietypowe metalowe fragmenty. Natychmiast powiadomił policję, a ta, oceniając wagę znaleziska, wezwała na miejsce żandarmerię wojskową. Jeszcze w nocy Żandarmeria Wojskowa wydała oficjalny komunikat. Potwierdzono w nim, że w Choinach prowadzone są działania, a znalezione szczątki to najprawdopodobniej pozostałości rakiety użytej do zestrzelenia drona. Odkrycie to jest bezpośrednim następstwem dramatycznych wydarzeń sprzed kilku dni. Przypomnijmy, w nocy z 9 na 10 września w trakcie rosyjskiego ataku na Ukrainę polska przestrzeń powietrzna została naruszona przez kilkanaście rosyjskich dronów. Polska i sojusznicy zareagowali błyskawicznie. Uruchomiono kompleksową operację obronną. W powietrzu pojawiły się nie tylko myśliwce F-16 i F-35, ale także śmigłowce bojowe i samoloty wczesnego ostrzegania. Naziemne systemy radiolokacyjne śledziły każdy ruch intruzów. Drony, które stanowiły bezpośrednie zagrożenie dla bezpieczeństwa, zostały skutecznie zestrzelone. Niestety tak duża operacja nie pozostała bez śladu. W miejscowości Wyryki, również na Lubelszczyźnie, uszkodzony został budynek mieszkalny. Chociaż na szczęście nikt nie ucierpiał, rodzina poniosła straty materialne. Pojawiły się informacje, że na dom mogła spaść rakieta wystrzelona z polskiego myśliwca w trakcie pościgu za bezzałogowcem. Służby podkreślają jednak, że ta wersja wymaga jeszcze dokładnego potwierdzenia. Teraz kluczowe będzie zbadanie szczątków z Choin. Specjaliści z Laboratorium Kryminalistycznego Żandarmerii Wojskowej pod nadzorem prokuratury przeprowadzą szczegółowe oględziny. Ich celem jest ostateczne ustalenie, czy obiekt jest częścią pocisku użytego w niedawnej akcji obronnej. Więcej informacji i powiązanych materiałów znajdziecie Państwo w serwisie natemat.pl i w innych filmach na naszym kanale.